Извините, пожалуйста.
Chcesz coś kupić?
Panowie, ja sam sprzedaję i nie kupuję. A, a co, w Warszawie interesy nie idą, co? Bardzo przepraszam, ale spieszę się. Liga Mistrzów, Legia, Bayern Monachium, Europa!
Co za klamor? Telewizor, pobudka! Mecz będzie!
W zamiarach rywali świetnie poradził sobie Hesser z Lewandowskim.
No.
Hesser do Klinsmanna, już będzie groźnie, ależ i wspaniała interwencja Wojtali. Trochę później nerwowo Zieliński musiał wybijać piłkę. Maciej Szczęsny, utrzymali się przy niej Niemcy, Ziege.
Cicho!
Strun.
Nikogo nie ma w doma!
Horror akcji rozpoczyna się od tego Ziege,
No co za git mnie tam wnerwio!
którego,
Dzień dobry panu.
Nie teraz, chłopie, nie teraz, proszę. O Liga Mistrzów grają.
którego strzelił nam Oliver Bierhoff, piłkarz, który
No co tam?
Ja tu u pana mieszkam. U ci...
Kaj.
No u ciebie, Bercik.
Jasne, pan jest moją ślubną.
tam w roli rezerwowego, kiedy Czesi prowadzili jeden do zera i to on strzelił dwa gole w Eulonce Mistrzom tytuł. Popatrzmy na te.
Tydzień temu wynająłem u ciebie spanie, Bercik. Ja przyjechałem z Warszawy, handluję odkurzaczami.
Jasne, Bercik, Bercik, jasne. A Darek! Witam cię, wchodź szybko. Wlazuj, chłopie, wlazuj. Wybacz, że taki znerwowany, ale z tej szpany zaczynam głupieć.
Wiem, wiem, Legia Warszawa, Bayern Monachium. Widziałem zwiastun na Eurosporcie.
No, no to siadaj, siadaj. Tam masz piwo.
Nie, dziękuję, dziękuję.
No co ty? Mecz bez piwa to jak baba bez... Wiesz, nie ma co z rękami zrobić.
Nie, naprawdę wolę nie. Tak się zwykle zaczyna jedno piwo, drugie piwo, a potem człowiek poznaje wynik z gazety.
O, z gazety ja tam nigdy nie mam, żeby wynik z gazety. Zawsze przytomny, zawsze do końca wszystko wiem.
Do czasu, do czasu. To ty, Bercik, kibic jesteś, no nie wiedziałem.
Oj! No.
No tak, no tak, Śląsk.
A.
Górnik dobrze, Górnik dobrze.
Ty, ja nie cierpię Górnika Zabrze.
Jak ty nie cierpisz Górnika Zabrze, to ty nie jesteś stąd.
Kopie, tu jest Katowice, Zabrze jest tam i lepiej się tego naucz, bo zginiesz.
Umiejętności strzeleckie także w następnych meczach.
Czy to tak cicho?
No bo to felerne jakieś pieroństwo.
No, poobijane trochę.
No poobijane, bo jak G K S spadł do drugiej ligi, to że go przez okno wyciepnął. Ale co myślę, może w następnym sezonie awansują, bo wiesz, szkoda skrzyni.
A, to my w Warszawie też takiego jednego wariata mamy. Jak Legia Warszawa przegrała, złapał telewizor, wyrzucił przez okno na swój samochód, a w samochodzie siedziała teściowa.
<laughs> I co?
Zawsze jak Legia przegrywa, to się upija.
A jak wygrywał?
A to też.
O hopie, to to nie jest kibic, ino alkoholik. E, a może ta twoja Legia bez przerwy remisuje?
E, ty wiesz, że masz ruskich przed domem?
Jürgen Klinsmann
No, jak na stadionie dziesięciolecia w Warszawie.
on strzelił
Jakich ruskich? U nas?
No.
U nas Rusy? Nie, nie, nie możliwe.
No tak, kochany. Europa, handlują, szukanie nisz, rozumiesz, pobudzanie koniunkturki. Mhm. Ty uważasz, że my to wygramy?
No pewnie, że wygromy, a coś ty myślał?
No, ten obraz gry
Co to za przeciwnik, chłopie, wygromy, głupie pytanie.
ale z podsumowaniem poczekajmy.
O, zakurzy się?
Nie, dziękuję, nie. U nas to już wyszło z mody. Jeżeli Bayern Monachium nie jest dla ciebie przeciwnik, to ty się znasz na piłce tak jak ja na fedrowaniu.
Uciekają Niemcy i świetnie Tigę.
Co ty tam mamlosz?
Nie, nic, nic.
Jak nie kurzysz, to weź se paluszka, podziubaj se tam trochę.
Mhm.
Już będzie groźnie, ale
I jak? Cisną?
Cisną, cisną, no. Ale nic z tego nie będzie.
wybijać piłkę.
Ty uważasz, że my to wygramy?
Pewnie. Z tymi frajerami.
Optymista się znalazł. Patrz, patrz, no pa... Jak on go miesza, no przecież zaraz...
Jest! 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 Brama, tor, gol! <laughs> Jeden zero.
Czego ty tak się cieszysz? Przecież to Basler włożył gola naszy.
Chłopie, z czego ja się mam cieszyć, jak z góry było wiadomo, że wygramy?
Jak wygrywamy, jak przegrywamy? Przecież w tych niebieskich to jest Bayern Monachium. Oni strzelili nam gola, no. Ty byłeś kiedyś w ogóle na meczu?
Od takiego bajtla, chłopie, takiego, chodzę na mecze.
Jak chodzisz, jak Legii od Bayernu Monachium nie rozróżniasz?
Chłopie, jak oni rozróżnią Legię od Bayernu Monachium? Ja rozróżnią, bo ja się na futbalu znam. Patrz, do boju, do boju, kamerady, no! Ach, kurczę. No co ty się tak na mnie patrzysz? Chłopie, tyś doprawdy myślał, że Legia wygra z Bayernem. E, ty się znasz na futbalu jak kot na kwaśnym mleku.
Koniec.
Ty, co koniec?
O nie, bracie, koniec.
Przepraszam, ale to jest moje mieszkanie, mój dom, mój telewizor i mój koniec, jak będę chciał.
Przede wszystkim to tu jest Polska. Tu jest Polska, Bercik.
To co?
To to, że mój dziadek walczył w powstaniu.
A mój też z giwerą po hołdach lotą.
To po to latał, po to latał, żebyś teraz za Bayernem kibicował?
Nie, za Legią by da kibicował.
A tak, właśnie tak.
Ty myślisz, że powstania śląskie to były o piłkę nożną, to ty się w ogóle na futbalu nie znasz. I na bok, bo już będzie z dwa zero na pewno.
Człowieku, czy ty jesteś normalny?
Powtórgol brama dwa zero, Jankiel! Kurczę! Daruś, napij się, będziesz miał ciężki wieczór. <laughs> To nie tak prędko, pomału pij, boś ty nawet smaku nie poczuł.
Bercik, człowieku, ty nic nie rozumiesz. Powstania, rozbiory, zabory, Syberia, Bercik.
W dekel ci pizło.
Bercik, czy ty naprawdę wolisz Niemców od Polaków?
A ty się głupi.
Ja, ja, ja jestem głupi. Dobrze. Czy ty naprawdę wolisz Bayern Monachium od Legii?
Ja.
Ja znaczy tak.
Ja.
Bercik, ja staram się ciebie zrozumieć. Człowieku, Legia Warszawa. Warszawa, człowieku, rozumiesz? Polska, Chopin, Polonez, Bociany.
Bociany.
Bociany, no.
Ty się już narąbał.
Ja rozumiem, Bercik, że można kibicować za Katowicami, jeżeli grają z Warszawą, ale kibicować za Bayernem Monachium, kiedy grają z Warszawą, no to już przesada jest.
Czemu?
Czamu, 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 tamu, tamu. Co ty masz wspólnego z Bayernem Monachium? Co jest takiego w Monachium, że wolisz je od Warszawy?
Mój onkel.
Co?
Ja tam mam onkla.
Unkla? Jakie, jakiego unkla do cholery, no?
Onkla Ernsta. Onkel Ernst to jest richtig fajny facet. Onkel Ernst jest z München, a jeszcze mu w Dortmundzie ciotka Inga. Hopie, a kogo ja mam w Warszawie?
Rząd, premier, prezydent.
Bayern, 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 widziałeś?
Dobrze, dobrze, zły przykład, wiem, no. No przecież musisz kogoś lubić w tej Warszawie. Bercik, to jest twoja stolica.
Bo ja wiem. Macie tam Berliner Bank.
Oczywiście, że mamy, no my wszystko mamy, Europa.
No to ja w Warszawie ich lubię.
Bercik, ty mnie chyba do grobu wpędzisz. Nie, ja nie mogę tego słuchać. Wybacz.
No, Legia przegrywo. To przypadkiem nie ty żeś spuścił telewizor na teściowo.
Bercik, przecież tutaj nie chodzi o telewizję. Nawet nie chodzi o Legię Warszawa, Bercik. Chodzi o to, że twój dziadek walczył w powstaniu z Niemcami.
Ja, z Niemcami.
I co?
I spuścił im łomot dwa razy, a roz oni jemu. Dwa jeden, bez dogrywki.
Chłopie złoty, co to w ogóle za argument? Nie myślisz po europejsku. Słuchaj, Warszawa to Polska, a Bayern Monachium to chyba Niemcy, prawda?
Europa, ja.
Zaraz.
Patrz jak idzie prawym skrzydłem, patrz, kurde idzie.
Weź to zaraz, zaraz, Bercik, ale posłuchaj.
Ja, Taka akcja.
Ja rozumiem, że Europa, nowoczesność, patriotyzm lokalny to przeżytek, zgadza się. Ale posłuchaj, Bercik, A jak będzie mecz Polska-Niemcy, to za kim będziesz?
Zbykaj spod, wiadomo, że za Polską.
O, i tu cię mam, i tu cię mam, stary. Niekonsekwencja, kochany.
Jako tam niekonsekwencja?
Warszawa to Polska.
No, Warszawa to Warszawa, a Polska to Polska.
Warszawa to Polska, a Legia Warszawa to także Polska.
Jest! Torgol brama trzy zero! Ale im idzie dzisiaj ludzie!
Ja, chłopie, z tobą chyba nie. Nie mam siły. Nie mogę. Tak, tacy jesteście. Zawsze poprzecie silniejszego. Założę się, że gdyby teraz Bayern Monachium grał w rezerwowym składzie, to by ściągnął za Legią. A wiesz dlaczego? Bo wtedy byłoby trzy zero. Nie no, cztery zero, zwariuję.
Gut gemacht, Lothar!
<laughs> Tacy właśnie jesteście. Zawsze poprzecie silniejszego. A wiesz dlaczego?
No.
Bo bogatszy.
A.
A wiesz dlaczego wybudowano tutaj fabrykę Opla? Bo oni doskonale wiedzą, że im to wszystko oddacie za darmo. O.
A kto oddał Poloneza Chińczykom?
Nie no, Bercik, Bercik, opamiętaj się, chłopie złoty, czy dla ciebie istnieje takie pojęcie jak ojczyzna?
Istnieje.
Czy ty w ogóle potrafisz objąć ojczyznę jako całość, całość?
Jakby da chciał, to wszystko potrafia objąć.
A jak spojrzysz za okno, to dokąd sięga twoja ojczyzna? No.
A tam kawałek za chlewiki.
Dalej, Bercik, dalej.
A dali jest Sosnowiec.
A Sosnowiec to nie Polska.
Nie Polska. A nie, no dobra, może i Polska.
Bercik!
Kurczę, jak ja by wiedział, że z takim głupielokiem by na meczu oglądał, to ida do Alojza. Wlazuj!
Bercik! To twój rower tam stoi pod chałupą.
Mój, a co?
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy.
Nie, ten...
Jezderkusie, a kto to jest?
To jest taki hop z Warszawy. Dobry gorol i no trochę porąbany.
No ja z Warszawy, no, borocek jest.
Polski my naród, polski ród.
I co z tym kołem?
Takie dwa chłopy się koło niego kręcą i gadają, że to ruskie.
Rusy? U nos?
Królewski szczep piastowy. Boże, pięć zero, nie, ja chyba nie.
Darek, Rusy na placu! Darek, rower mi kradną! Darek!
Nie damy, by nas gnębił wróg.
Rusy! Darek, weź no ty oczyźwi! Darek, Rusy mi kradną rower!
Tak nam dopomógł.
Darek, ojczyzna wzywo! Rusy na placu!
Ruski? Gdzie?
Tam, przed domem.
Na jakim placu?
Kople w dłoń!
Oby tylko tak nie przygniotła jej na kilka minut ta bramka, bo to zawsze czas.
Szable w dłoń.
O Jezu.
Co by nie mówić, jednak zwycięstwo.
Nie dość, że się za drugi rok na L cztery, to że jeszcze zarobił zola pod okiem.
Ważne, że rower uratowany.
Ale nam wtrąbili.
Co chcesz, ich było dwóch, a myśmy byli sami.
Ty się często bijesz.
Ostatnio w osiemdziesiątym siódmym.
No, to było widać przed chwilą.
Potem nie było powodu.
A przed tym był.
G K S Katowice przyjechał do Warszawy.
A widzisz? Wyście w Warszawie wszystkie takie hachary, bandyty i alkoholiki i wszystko, no.
No, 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 no.
No co, no, no, no. Co żeś powiedział, że wyniki meczy to ty poznajesz z gazety.
No dobrze, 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 ale wtedy byłem młody. No coś tak na mnie patrzysz, Hanys jesteś, tego nie zmienisz.
A ty się zgorol. Też tego nie zmienisz. W sumie to nie jest twoja wina, że się zgorol. To jest twoja tragedia.
Słyszeli żeście? To nie były żadne ruskie.
A kto?
A takie dwa ze Sosnowca.
Widzisz? Twoi.
Oni ino udawali ruskich, żeby ściągnąć łokupy.
Skubani.
No całkie szczęście, że policja ich złapała tak szybko. No, no z waszą pomocą, nie? To ja już lecę. Do widzenia i życzę wam zdrowia.
Do widzenia.
Z Sosnowca. Szkoda. Tak by było międzynarodowo.
Co to w ogóle za myślenie? Teraz już nie ma ruskich i naszych. Mnie tam wszystko jedno, kogo bije w mordę. Nie mam żadnych uprzedzeń.
Tak? A kto przed chwilą jeszcze na Niemców szczekał?
No Niemców jakoś nie mogę polubić.
A jak? Niemcy? To nie jest ich wina, że oni są über alles, że zawsze wygrywają.
Tak? A pamiętasz mundial? Mecz Chorwacja-Niemcy trzy zero.
Ty mi nie przypominaj tego.
<laughs> Chorwacja, Chorwacja.
Ja, bo sędziego przekupili, wyciepnął Niemca z boiska.
Davor Šuker, Davor Šuker.
Jak cię pizna, będziesz miał flaga Chorwacji na czole zaraz. Ty. A jakim wynikiem się dzisiaj mecz skończył?
Najpierw pijaństwo.
Potem bójka.
Trudno.
Dowiemy się z gazety.
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to się prali jak Indianery. Normalne tu były łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszał, poważnie się wnerwił i wszystkich wymieszał. Teraz już wszędzie, w kościele i w szkole, są i hanysy i są gorole. Jedni chcą Drugim się przypodobać, bo Hanys chce mówić, a Gorol chce godać.